Dzień dobry, dzień dobry, witamy w programie Zimne Dranie, w którym podsumowujemy sobie, co się działo w ostatnim czasie w skokach narciarskich. Tylko w tym programie mocne tezy bez uzasadnienia i stąd nieprzypadkowy wybór gości. Witam Michała Korościela,
Bardzo mi miło. Dzień dobry, dobry wieczór.
Igora Błachuta.
Dzień dobry.
A mnie jak przedstawisz?
No, proszę Państwa, Krzysztof Biegun, jak się dowiedział, że są zimne dranie, specjalnie z Gilowic wyjechał o godzinie 10, żeby zdążyć na nasz program. Krzysztofie, witam cię.
Witam, dzień dobry.
I Krzysztof będzie ze mną ten program prowadził.
Aha.
Natomiast na początku, drodzy panowie, krótkie tezy, tylko tak lub nie.
Dobra.
Nie chcę uzasadnienia.
Dobra.
Czy Kamil Stoch powinien pojechać na TCS?
Nie.
Igor?
Nie pojedzie.
Czy powinien?
Powinien, ale nie pojedzie.
Tak czy nie?
Tak.
<laughs> Tak. Krzysztof?
Ja prowadzę z tobą ten program, nie muszę odpowiadać na pytanie.
Na razie ja pytam.
Ważne, że goście odpowiedzieli.
No już się wymiguję. Dobra. Czy Pius Paschke się skończył?
Tak.
Bezdyskusyjnie.
Tak.
3-0. I ostatnie pytanie, czy Austriak wygra TCS?
Tak.
Niestety.
Czyli tak.
Aha.
No, też mi się tak wydaje.
Okej. To teraz już tak bardziej poważnie na temat drużyny polskiej. Krzysztofie, może ty jako trener kadry B, który jesteś tutaj.
Ale go wpuścił. Zauważyłeś, nie?
No nie, teraz tak na poważnie chciałem, żeby Krzysztof powiedział, na czym tak naprawdę stoimy.
<laughs>
Masz kontakt z trenerem Thurnbichlerem. Wiem, że prowadzisz, ale odpowiedz nam na pytanie o Polakach, a potem będziemy ich wypuszczać o inne nacje.
A więc krótko, zwięźle i na temat, tak?
Nie, teraz już możesz się rozwinąć.
A, dobrze, no to powiem tak, jak jest. Wydaje mi się, że jest stabilnie, bez błysku, z małymi wpadkami i brakuje nam po prostu takiej wisienki na torcie, czyli pierwsze miejsca w top 6, potem miejsca na podium, a potem wygranej. Więc Ameryki tutaj nie odkryłem, nie ma co czarować, no czekamy cały czas. Jest lepiej jak w tamtym sezonie, mamy skoki dobre, chciałbym powiedzieć młodszych zawodników, ale nie aż takich już młodych, bo to są zawodnicy blisko 30, Kuba, Olek i Paweł, ale jednak z naszej tej polskiej generacji jest to młodsze pokolenie. I przebłyski Piotrka, który wrócił, więc baza jest, myślę, brakuje iskierki i wszyscy chyba wierzymy, że to w końcu przyjdzie.
No dobra, powiedz mi właśnie, czy my sprzętowo jesteśmy bardzo do tyłu?
Dobra, a powiedz... O właśnie.
Bo aż mi się nie chce wierzyć, że tak nas leją bezdyskusyjnie, mimo że mówisz, że przygotowania fajne, że wszystko idzie, tylko jakoś wyników nie ma.
Czy do tyłu jesteśmy? No w tym momencie właśnie to jest ten moment, gdzie nie chciałem za bardzo brać <laughs> udziału, bo nie jestem osobą obiektywną i co ja sobie myślę, ja tu nie mogę powiedzieć.
<laughs> Ale zostajesz wywołany.
Na pewno wszyscy ciężko pracują nad sprzętem i no i tyle wam powiem. Może nie jesteśmy, jeszcze nie brylujemy, ale Puchar Świata się toczy, możemy my coś podpatrzeć, inni mogą podpatrzeć, możemy do czegoś dojść, mały szczegół i od razu zrobi różnicę. Wiecie, jak jest w skokach, nie trzeba dużo.
Krzychu, na razie mamy dwie dyskwalifikacje, Wolnego i Żyły. Ile ma dyskwalifikacji Austria?
I Piotra.
Ile Niemcy?
Tak, ale
Czy to jest wina sztabu?
<laughs> Austria zawsze słynęła z tego, że mieli mało dyskwalifikacji i po prostu się umiejętnościami bronili. I tak to jest.
Czyli twoim zdaniem austriacka dominacja...
Ale to jest wywiad ze mną, czy o co chodzi?
Nie. To jest pytanie ogólne otwarte. Austriacka dominacja waszym zdaniem, panowie, wynika z ich umiejętności, a nie z jakiejkolwiek przewagi sprzętowej, tak?
No chyba nie od dziś to wiadomo, no przecież
Nie podważam ich umiejętności, ale obaj mówiliście bardzo często, że skoki narciarskie doszły do takiego poziomu, że ogromną rolę odgrywa najmniejszy detal.
Tak.
A więc jeżeli wszyscy są na bardzo wysokim poziomie, to ktoś ma coś przy zapięciach czy przy czymś, jak kiedyś Aman, i to już zaczyna robić różnicę. Czy Austriacy coś takiego mają, czego nie ma reszta świata?
Bardzo dużo.
No aż mi się nie chce wierzyć, że jak jest konkurs Pucharu Świata, to najgorszy z nich dzisiaj 12 chyba był, nie?
No coś takiego.
No.
I to ten z Kontynentala, nie?
Nie, bo i to nie...
Nie, ten, no tak, był on 11 chyba był i
Ale to nie od dziś wiadomo, bo tak było...
Hayböck był chyba niżej.
Hayböck był za nim, no to tam wiesz, no.
Tak było w każdej lidze. Ja myślę, nie mam takich statystyk, ani ich nie robię, bo nie mam sensu, ale jeżdżę po zawodach, czy to wcześniej kiedyś jeździłem na Fiskapy, czasem zdarzało mi się, że byłem na Pucharze Świata, na Pucharze Kontynentalnym i Austriacy zawsze łapali najmniej dyskwalifikacji. Oni są po prostu dobrzy i cały świat ich goni. To jest to nie jest tajemnica.
Ale dobra, to słuchajcie, teraz mamy temat powołania na TCS. Ten program kręcimy w niedzielę po zawodach, więc być może w poniedziałek już się dowiemy czegoś, czego nie wiemy na ten moment, ale Dawid czy Kamil? Co na miejscu trenera Thurnbichlera, trenera Doleżala robicie
Ciężki wybór, dlatego że to są obydwaj zawodnicy, którzy w tym turnieju piękne karty zapisali. Choćby z tego historycznego punktu widzenia, no to odpalenie jednego z nich źle wygląda. To dlatego powiedziałem, że Kamil powinien jechać. Nie dlatego, że on tak super skacze w tym sezonie, bo nie skacze super w tym sezonie. No ale historycznie...
Ale wczoraj był 18 na miejscu Piotrka Żyły dziś,
w sobotnim konkursie?
No właśnie.
więc Kamil też się broni, wiadomo.
W sobotnim konkursie był wyżej, też się w jakiś sposób się broni, dlatego no, bardzo jest niekomfortowa sytuacja trenera, choć może mieć tutaj taki argumencik, że weźmie zawodnika, którego teoretycznie on trenuje, a nie Michał Doleżal.
Wiecie, problem jest taki, że teraz już nie bardzo jest kiedy potrenować, kiedy się sprawdzić między sobą, więc panie Michale, rwiesz się do głosu.
Sprawdzić. Kiedy sprawdzić, no.
Rwę się do głosu, bo ja chcę powiedzieć, że to moim zdaniem nie ma większego znaczenia, kogo on weźmie, bo ani Kamil, ani Dawid, przy całym szacunku dla nich, przy całym szacunku dla wkładu, jaki mieli w turniej czterech skoczni, bo obaj wygrywali ten turniej, no to żadnemu nie grozi wygranie ani bycie w czołowej trójce. I to może być tak, że na pół turnieju czterech skoczni pojedzie jeden, a później zmienią go na drugiego, bo już tak bywało.
To teraz pytanie, czy oni by chcieli jechać w ogóle, mając taką formę.
Nie wiem, Kamil narzekał trochę wiele razy, że Sylwestra w domu to on spędzał ostatni raz, jak miał tam 19 lat czy 18.
No ale Sylwestra jeszcze jest, no kwestia jeszcze jest taka, że jest i takie coś jak podmianka w połowie. No
No więc właśnie.
No właśnie, o tym mówię, tak.
zdarzało się to nie raz i dlaczego by się miało nie zdarzyć?
Tak.
Niech ci, co jadą, skaczą dobrze i nie trzeba by będzie tego robić.
No to słuchajcie, taki scenariusz. Jest puchar w Engelbergu Continental, wysyłamy tam Kamila i Dawida i najlepszy jedzie. Co wy na to?
O, to teraz już strzeliłeś grubo.
Nie.
No bo teraz jeszcze to Krzysiek musi tutaj ocenę wystawić na tym kontynentalu.
No bardziej ja, tak jak Wojtek, tak bardziej, także cały czas się będę, no mam ten komfort, że mogę się nim bronić, także.
Ale widzicie,
Możesz.
ale posłuchajcie, Krzysiek opowiadał fajną historię, że jak Piotrek Żyła pojechał do Kuusama na Continental, to on był tak jak małe dziecko zadowolony, że może skakać w Continentalu, że jest taka rywalizacja. Zgadza się?
Tak, bardzo się cieszył i mimo tego, że nie zajął tam super miejsca, choć jest na to wytłumaczenie, po prostu Piotrek nie mógł tam popuścić sobie całkowicie wysoki rozbieg, był jury trochę w sobotę przesadziło i on to otwarcie przyznał, on się bał mocno odbić, wykorzystać swojego potencjału, bo za szybko mu jechało po prostu i
O!
A to czemu nie obniżyliście belki?
Piotrek miał kontuzję, obniżyliśmy w treningowej i nie przyniosło to efektu, więc byliśmy po prostu...
A w treningowej.
Nie, to jest tak, z Piotrkiem jest tak, Albo odpali bombę, obniżymy i będzie, albo coś nie pójdzie nie tak, no i będzie zamiast 14 to będzie jeszcze dalej, więc badaliśmy teren, że tak powiem, ale zabieg ten zastosowaliśmy tylko właśnie w treningu i on
Aha.
W treningu nie ma punktów za
nie wyszedł. Ale
No tak, ale
problem.
Kuba, dobra, no pojedziesz za
z drugiej strony
Ale my się śmiejemy.
Wojtka, będziesz machał i będziesz manewrował belkami.
No nie, nie dobra, robi się za poważnie, dobra, panie Krzysztofie.
Nie jest sytuacja to taka łatwa.
ale myślę, że Piotrek się też się cieszył, dlatego on sam mówił, że jemu skoków po prostu brakuje.
Tak, on chciał rytm startowy, tak.
Konkursowych, więc dla niego tam kusa mocy gdzie indziej, no to chodzi o to, żeby w ogóle się pościgać, nie?
Więc teraz pytanie, czy Kamil z Dawidem potrzebują bardziej skoków, czy odpoczynku, czy skoków treningowych, czy skoków w zawodach?
No to pytanie do szkoleniowca raczej, nie?
Tak, ale tak jak mówię.
A odnośnie sprzętu ja mam pytanie do Michała.
No.
O,
Do mnie.
Tak.
Dobra.
nareszcie.
Bo cały czas słyszy się o dzióbku.
Tak.
I ty jako ekspert z tych kombinezonów chciałbym się zapytać, jak się robi dzióbek, do czego służy i gdzie się znajduje dzióbek.
Tak. Tak. Nikt nie ma kaptura, to nie pokażę teraz. To znaczy, proszę państwa, ja nabyłem już informację w tej sprawie. W mediach, i media to powielają, jest błędna interpretacja, czy też błędna definicja dzióbka. Jak skoczek siada na belce i robi mu się taki dzióbek w kroczu, to tak naprawdę nie jest dzióbek.
Dziubek.
Ten dzióbek nie jest w kroczu, tylko tak wydaje się, że ten skoczek jest bardzo zadowolony, dlatego ten kombinezon tak jest u góry.
I to nie jest w kroczu.
Że ten skoczek jest bardziej zadowolony niż powinien.
Za dużo...
Wręcz podekscytowany, tak?
Że jest podekscytowany. A dzióbek, uzyskałem już takie informacje, jest 30 centymetrów niżej i go nie widać. Ale ja myślę, że definicję dzióbka trzeba zmienić, bo już wszyscy dzióbkiem zaczęli nazywać to, o czym ja mówię
Na belce go nie widać.
Czy to jest namiot?
i nawet jeżeli to według ciebie nie jest dzióbek, to to teraz będzie dzióbek.
Czyli nowy pseudonim dla Michała Dziubek.
Może być dzióbek, ja nie mam problemu, ja miałem tyle pseudonimów, także...
Nie, żartuję, ale kolejne mam pytanie. Dlaczego jak skoczek leci w powietrzu, to krzyczysz na cały głos, ale idzie? Przecież on tam ewidentnie leci.
To jest, tak, to jest pozostałość po komentowaniu żużla.
Tam też jeżdżą.
A tam też, tak, znalazłem sobie jedno słowo, którym można połączyć obie dyscypliny, mimo że nie pasuje do żadnej.
Tam jeżdżą akurat. Okej, to mam trzecie pytanie,
O nie! No dawaj.
<laughs> skoro jesteśmy w zimowym studiu Eurosportu i tak się na tym znasz, w zimowych sportach, jak ci idzie jazda na nartach?
Tak. Na nartach jeździłem kiedyś, ale tak zupełnie serio, ja nie przepadam za tym, bo tam jest za dużo przygotowań, żeby sobie zjechać. Znaczy musisz te narty, ten kask, te buty, to zapinać, te rajtuzy, to później tym
Wymów.
Złej baletnicy wiadomo, nie?
wyciągiem wjechać. A jak na przykład, ja bardzo lubię jeździć na rowerze. Biorę rower i jadę. Bez całego tego...
A jak jedziesz szybko, to...
Ale też musisz kaski, rajtuzy i tak dalej.
No właśnie nie, ja nie mam żadnych...
Nie.
Ja po prostu biorę rower i
A
Jak to bez kasku?
jadę. Albo biegnę po prostu, no.
jak jedziesz szybko, to też krzyczysz, ale idę.
<laughs> Przygotował się do ataku na moją skromną osobę. Tak, tak krzyczę, ale idę i ludzie patrzą, ale debil. <laughs>
Tylko w tym programie frontalny atak Krzysztofa Bieguna na Michała Korościela.
Nie, ale nie, ja się cieszę, bo ja Krzysztofa tu wiele razy atakowałem w przeróżnych studiach, w przeróżnych miejscach.
Pranie brudów.
On dzielnie to znosił, także ma prawo. Krzysiu, jestem otwarty, strzelaj dalej.
To moment...
Na razie wystarczy,
Ale nie,
Na razie
żeby...
to ja chcę teraz zostańmy na polskim podwórku, bo za chwilę przeskoczymy do Niemców.
koniec.
No niemieckiego ulubionego.
Ale
O.
O, tu się odkuje.
uwaga, nie, jeszcze zostajemy przy Polakach. Uwaga. Wstyd i kompromitacja.
To były słowa Macieja Maciusiaka na temat stanu obiektów w Polsce.
Mhm.
Przypomnę tylko, że Wisła Malinka po Pucharze Świata w Wiśle została zamknięta, bo trzeba było coś z wyciągiem zrobić. Wielka Krokiew ma być czynna dopiero chyba 8 stycznia. Średnia skocznia, czyli K95 od zeszłego czwartku.
Od czwartku.
Krzysztof mi mówił za kulisami, co ty myśli, ale nie będę tego powtarzał. Chciałbym, żeby tutaj panowie się wypowiedzieli. Wstyd i kompromitacja. Czy zgadzacie się z trenerem Maciusiakiem?
Chyba trener Maciusiak wie więcej niż my, ale mi się tak wydaje, że powiedzmy zainteresowanie, mega zainteresowanie skokami w Polsce trwa już ćwierć wieku, prawie. Od początku XXI wieku, tak możemy to datować, tak? Bo tam Adam wygrał ten turniej 2000-2001. I w tym czasie, moim zdaniem, zrobiliśmy ogromny postęp, jeżeli chodzi o te wszystkie Lotos Cupy, Orlen Cupy, tych dzieciaków tam się przewija, teraz jeździcie z tą skocznią, cały czas coś się dzieje, ale zaniedbaliśmy jeden ważny czynnik, żeby to rzeczywiście procentowało. Zaniedbaliśmy się infrastrukturalnie. Od tego ćwierćwiecza ile powstało skoczni w Polsce?
Mhm.
Ale zobacz, nie dość, że jest ich mało, to jeszcze nie są przygotowane.
No.
Ale za to są nieprzygotowane.
Czyli lepiej, żeby było, znaczy lepiej, żeby było ich dużo, były przygotowane, ale w
Wszystko się składa.
No.
takim razie, panie Igorze, no jak to jest? Stoki narciarskie obok komercyjne działają.
No właśnie, dlatego, że są komercyjne.
Trasy biegowe tak naśnieżyli, że Mistrzostwa Polski były w Czeskim Plesie.
No bo z tego, co słyszałem, to śnieg z Kubalonki zwieziono do Wisły, żeby było na czym poskakać.
Ale Mistrzostwa Polski w Zakopanem chyba i też się nie odbyły na trasach biegowych, bo były w Czeskim Plesie, więc chciałbym wrócić do zarządzania w naszym sporcie, jak chodzi o Centralny
No bo... Tak.
Kto zasiada w Radzie Miasta?
Ośrodek Sportu.
Kto zasiada w Radzie Miasta?
Kto to się w Radzie Miasta?
Kubuś, zasiadasz w Radzie Miasta.
Ale ty się nie pytaj, nie, teraz ja tu prowadzę.
Co zrobiłeś dla miasta?
Teraz ja tu prowadzę.
Ja panu nie przerywałem.
Dobra, ale
Wprowadzamy darmowe lodowisko dla naszych mieszkańców z kartą mieszkańca, ale to nie jest program publicystyczny, żebym ja się wypowiadał.
Ja panu nie przerywałem.
z kartą mieszkańca, czyli jak ja przyjadę, to nie mogę skorzystać.
Nie, ty będziesz
Bo nie jesteś mieszkańcem.
Dbacie o turystów, dzięki.
płacił. Ty będziesz płacił. Jeszcze opłatę klimatyczną zapłacisz, zobacz.
I zdjęcie z misiem.
Za wdychanie azbestu.
Ale Krzysztof, proszę, nie, bo oni się wymigują od odpowiedzi.
No. No ale
Wstyd i
Dobrze, jak...
co?
kompromitacja. Czy to jest wstyd i kompromitacja, czy nie? Czy są dobrze zarządzane obiekty?
Moim zdaniem jest to... Źle się stało. Znaczy źle się dzieje. No nie może być tak, że z jednej strony się napinamy, że sport narodowy zimowy, a z drugiej strony nie ma gdzie kadra trenować. No. Kiepsko.
Panie Michale, coś dodasz?
Kiepsko.
Nie no, ja już powiedziałem, że dziwi mnie to, że tych skoczni nie powstało na podstawie tego ćwierćwiecza więcej i od kiedy prowadzimy to studio w Eurosporcie, to będzie z 7 albo 8 lat. Pamiętam, że jak robiliśmy igrzyska w Pjongczangu, ty mówiłeś cały czas o tych skoczniach. Ja sobie myślę, co on gada? Cieszmy się w tym Pjongczangu, Stoch zdobywa złoty medal, a ten, a nie ma skoczni w Szczyrku, a nie ma skoczni w Wiśle.
Dla porównania byliśmy już na pierwszym śniegu w tym sezonie 27 listopada oddawaliśmy pierwsze skoki w Eisenerzu.
Daj spokój. O.
Właśnie.
No proszę państwa, w Ramsau jak się jedzie, to dwie osoby przygotowują całą skocznię.
No Ramsau było akurat tydzień później gotowe, ale
No
Ale dwie osoby
Eisenerz
dobra, ale chodzi o to, że przygotowali skocznię.
całą skocznię, tak?
i nie była idealnie super perfekcyjnie, bo jakieś mankamenty można było znaleźć, ale skocznia była.
Dwie osoby.
Były też warunki trudne do przygotowania skoczni. Dwóch ludzi pracuje na skoczni w Eisenerz.
No, liczyłem, że trochę mocniejsze słowa padną, ale tu panowie teraz widzę, jak się wycofują, to może tym razem jak do Niemców przejdziemy, to będą mocniejsze.
O, nareszcie, nareszcie, nareszcie.
To, na to czekaliśmy. Szanowni drodzy dranie, niedzielny konkurs.
Uwaga, 9. Geiger, 15. Wellinger, 18. Pius Paschke.
No.
I co wy na to?
Gdybyś podał same miejsca, nie mówiąc nazwisk, to byłbym przekonany, że to reprezentacja Turcji.
Czyli Ipcioglu, Bedir i kto trzeci?
<laughs> Nie znam. Nie, no blado wypadli w niedzielę, bardzo blado. Można się oczywiście śmiać, Pius Paschke się, proszę państwa, nie skończył, ale dół zalicza straszny. No wczoraj był 10, gdyby nie dyskwalifikacja, w sobotę był 10, gdyby nie dyskwalifikacja Żyły, byłby 11. W kwalifikacjach w niedzielę 40, w konkursie w drugiej dziesiątce, ale najbardziej wymowne dla mnie, jego reakcja po drugim skoku, rozłożenie rąk i wściekłe kiwanie głową, do niego już dotarło. On już wie, że zbliża się turniej czterech skoczni, on już wie, jaka jest pompka i on już wie, że on tego nie
On już wie, tak.
A czy nie było analogicznie w tamtym roku, jak szli na początku Kuusamo, Lillehammer?
dźwignie. Tak.
Troszkę dłużej się opierał w tym sezonie.
Było bardzo podobnie, chociaż tam Wellinger dał radę, nie? Wellinger dał radę, przez którego jesteś teraz łysy tak naprawdę,
Troszkę dłużej się opierał w tym sezonie.
No, a cieszę się, to akurat się cieszę.
biorąc pod uwagę.
No to prawda.
Wiesz, że
Historia
No dobra, no to teraz pytanie, czy ci Niemcy się pozbierają?
chodziłem do fryzjera, to zależy jak definiujesz pozbieranie
Oberstdorf u siebie, Garmisch u siebie?
Nie, no nie ma, ustaliliśmy wcześniej na początku programu, że turniej ma wygrać prawdopodobnie Austriak.
się.
Jeżeli ktoś by miał przeszkodzić Austriakom, to prędzej bym obstawiał Deschwandena, który jest solidny. Prędzej może na jakimś farcie któryś z Norwegów, chociaż Forfang jest
Forfanga.
Niestabilny.
troszkę mięczakowaty taki jest, jeśli chodzi o reakcję. Jemu coś nie wyjdzie i się schowa jak ślimaczek w skorupie. Natomiast Niemcy, no nie widzę tutaj kozaka takiego, który by utrzymał cały turniej. Raz, że presja, a dwa, że w tej chwili są nie tak dobrze dysponowani. To już Geiger zrobił teraz krok do przodu drobny, wydaje mi się. Natomiast Pius ewidentnie już jest poskładany w głowie.
Czyli ogromne problemy kadry trenera Horngachera przed swoim turniejem.
Mało rzeczy nas tak cieszy jak to, tak.
Czyli może
Konflikt w kadrze.
Ale
konflikt.
O! O!
to jest agresywny prowadzący. Ja bywałem agresywny, ale w życiu nie aż tak.
Bo teraz możemy poczuć się, wiesz, tej drugiej strony.
Żadnego oddechu dla gości.
Ale co wyście zrobili teraz? <laughs> Zamiast Damiana i Seby to będzie tam siedział Kuba i już w ogóle wszyscy będą mieć przechlapane.
Nie, bo to tylko, wiesz, tak Piotrek Żyła, raz wejdziesz w ten stan, wiesz, nastawisz, a potem to już puszcza. Więc ponieważ wiemy, że Zimne Dranie się nie nagrywają co weekend, po TCS-ie pewnie tego programu nie nagramy, więc moi wspaniali eksperci, również ty, Krzysztofie, przewidujemy
Zobaczymy.
Twój
podium.
Ty prowadzący i ja twój przydół.
Ty to powiedziałeś.
Sancho Panza. Don Quixote i Sancho Panza.
Obstawiamy, nie przerywaj mi, panie Michale, obstawiamy podium turnieju czterech skoczni, czyli już przenosimy się pod Bischofshofen, Trzech Króli i panie Igorze,
Dobra, przepraszam.
Mhm.
Ja pierwszy, Igor pierwszy, dobra, ja się zastanowię.
Biorąc pod uwagę to, jak skaczą, to Hörl z Tschofenigiem wyglądają mocno.
ja sobie zapisuję.
Wydaje mi się, że Daniel ma szansę większą. To znaczy oni raczej Daniel niż Hörl, ale to dlatego, że Hörl mnie zupełnie nie przekonuje jako osobowość.
Czyli Tschofenig pierwszy,
No jaki głosik cieniutki, takie coś.
a Tschofenig co?
No przynajmniej wiadomo, że dziewczynę jakąś ma. No to.
A, dwa Red Bulle na kasku.
<laughs> Także wiesz, to no nie, ale tak mi się
To prawda, to prawda.
Czyli Tschofenig pierwszy?
wydaje, raczej chyba Daniel, natomiast wydaje mi się, że w trójce powinien się znaleźć Deschwanden jeszcze. Krafta z przyczyn oczywistych, skocznia Grosse Olipia szansę, jak zwykle powinna go wyłączyć z tej zabawy, chociaż pamiętamy, że Kraft kiedyś turniej wygrał.
Nie dajemy. Okej.
Wtedy jeszcze może nie wiedział, że mu Garmisch nie pasuje.
Chyba pojechał tam trenować specjalnie przed sezonem, żeby...
Do Gapa?
No, tak coś kojarzę.
A.
No i wiecie, jak to będzie.
No i co?
I cały misterny plan.
Żeby ją...
Nie, to bądźmy spokojni. Paschke też trenował, fajnie skakał nawet później.
Czyli Tschofenig wygrywa? Drugi?
No, co Feniks z Herlem i Gregor do składu.
Deschwanden na trzecim miejscu. Dobra, Koro?
Ja muszę trochę zmienić. Te Igora wybory są logiczne oczywiście. Ja bym postawił w takim razie, żeby wygrał Herl. Wierzę, że głos, który rzeczywiście nie jest specjalnie imponujący, nie przeszkodzi mu w lataniu najdalej. Na drugim miejscu dałbym Forfanga. Tak mi się wydaje. Forfang ogłosił w ogóle na Instagramie, że spodziewa się dziecka i może to będzie taka historia jak z Dawidem Kubackim. Dawid chyba zdaje się, jak pierwsza został tatą, to wtedy wygrał turniej czterech skoczni.
Drugi raz chyba?
Albo drugi. Albo drugi.
Drugi raz.
No w każdym razie z ojcostwem się to zbiegło. A trzeci niech będzie Geiger, bo mnie by nie cieszyło, słuchajcie, mnie by nie cieszyło, gdyby Niemcy nie wygrali turnieju czterech skoczni i wiedzielibyśmy o tym już po Gapa.
No.
Ja bym chciał, żeby oni mieli nadzieję aż do Bischofshofen.
Łudzili się jeszcze. <laughs>
Wtedy bardziej boli.
Czyli Geiger w koszulce lidera TCS-u przed ostatnim skokiem w Bischofshofen i wtedy wszystko, cały misterny plan.
Wali w bóle w Bischofshofen.
Czyli protokół Tande.
To mi się podoba.
Protokół Tande, jak Tande walczył z Kamilem, to też później tak się stało.
Tak jest. Krzychu, no to dawaj.
No, filozofii jakiejś tam nie ma i wyszukiwanie innych nazwisk jest trochę, mija się z celem, więc myślę, że Tschofenig taki mocny kandydat, bo najstabilniejszy jest.
Mhm.
Mimo wszystko teraz się waham między Kraftem a Deschwandenem, bo Kraft może mu nie iść, ale wszyscy go znają, wiemy jaki on jest i nawet pomimo może małego potknięcia, to co Igor wspomniał w Gapa, może nie wygrać turnieju, ale być blisko, więc dobra, sercem zagłosuję na drugiego Deschwandena, a rozumem na Krafta trzeciego.
Będzie wysoko.
Czyli Kraft trzeci
Dobra, a wygra Tschofenig, tak?
Tak.
i Kraft na trzecim, okej. I jeszcze najlepszy z Polaków. Kto będzie na turnieju? Nie, miejsce nieważne, bo wiemy, że to będzie poza 15 pewnie.
Wolny.
Koro wolny.
A kto z Polaków najlepszy?
No. Time out.
Piotrek.
Żyła. No to ty dawaj, Zniszczoł.
Właśnie tak. Ja też dam Piotrka. Po pierwsze, doświadczenie dziś był, zaburzyli mu rytm dnia, więc mu zepsuli cały dzień.
Dobra.
A był bardzo stabilny. Cały czas koło dychy, więc Piotrek.
Dobra, panie wydawcy, ile jeszcze mamy? Minuta. No to dobra, Fantazję Drafcie, wiecie kto prowadzi, wiecie, że kocury. Bardzo się cieszę, że...
Nie ma tego, Kuba.
Prosimy, żeby to puścić mimo wszystko, która tam jest koronoskopia. Życzymy lepszych świąt niż mają koronoskopia.
Ale ja, dobra, nie, dobra, wyświetlmy, to ja się z tym zmierzę.
Wyniki?
Okej, dobra, dzisiaj już przejeżdżacie, czołgacie się po mnie, to ja się z tym zmierzę.
Nie wiem, czy my czołgamy się po tobie, tylko ciebie przeczołgujemy. To jest różnica.
Właśnie.
Wydawca mówi, że mamy to w sercach.
A jeszcze...
Zauważył skubanie.
Igor, super tekst, jak odnośnie ceny Prewca, jak mu już zaczyna komentatorstwo w telewizji, a ty mówisz, tylko u nas jest problem z debiutantami. Bardzo mi się to spodobało.
A mi zupełnie nie.
Nie.
Ponieważ musimy kończyć, Igor, ty powiedziałeś, że dlatego masz taki sweterek świąteczny, że chciałeś Koniec programu kolendę zaśpiewać, więc proszę.
Kolendę może nie, natomiast mogę wszystkim życzyć wszystkiego najlepszego, ale teraz jest wyświetlona tabela, więc to nie będzie i tak widać tego sweterka świątecznego.
Tak, wiecie co, bardzo się cieszę, że wyświetliliście tę tabelę. Forfang jest w mojej drużynie i on będzie żarł jak nie wiem. Kobayashi, on odpali w końcu. Kamil Stoch, mam nadzieję. Domen Prevc, jak przyjdą jakieś większe skocznie. Także myślę, jak dorwę się do gardła pana Telemarka, to piąte miejsce będzie moje.
Czyli jest nadzieja. Dobrze, to
No, może być to bardzo niewykluczone. No dobrze, to ja teraz prezentuję sweterek. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt.
nie będzie śpiewania?
Nie, miało być przyjemnie.
A, okej. No, to może pani Michale na koniec co przybierze? Nie?
Nie, ja bym chciał życzyć wszystkim wszystkiego dobrego, radości ze skoków narciarskich, tego, żebyśmy rozmawiali o tym, kto dalej skacze, a nie kto jaki ma kombinezon i gdzie jest dzióbek, tylko żeby tam bili rekordy skoczni i żeby Sandro Pertile nie skracał ciągle rozbiegu.
Dobrze.
Bo ja bym chciał, żeby w sezonie...
Nie Sandro Skrat.
Jeszcze możemy życzyć wszystkim państwu, żebyście państwo tak doskonale i gładko wyglądali jak Borek.
Ty, właśnie, Igor nadał Borkowi pseudonim Gładkolicy.
A, jak czacha kora, tak?
Gładkolicy i niewiele pseudonimów do Borka pasuje tak jak Gładkolicy, a już kilka miał, niektóre niecenzuralne, ale kilka miał pseudonimów, a Gładkolicy bardzo do niego pasuje.
Może bierze przykład z naszego celebryty. Uśmiech, moc, fitness, sport, racjonalne żywienie, 5 posiłków dziennie.
O panie.
Kto to jest?
Nie wiecie, kto to jest? Nie.
Nie.
No Krzysztof Ibisz.
Aha.
Ale to nie ta telewizja, Krzysztof, zapędziłeś się.
Nie, nie, nie.
Złóż życzenia naszym widzom.
Nie, ja też życzę wesołych świąt, wszystkiego tego, co tutaj poprzednicy życzyli państwu, tylko ja akurat szczerze. <laughs> I z radości ze skoków oglądania, z naszych występów naszych zawodników i miłego świętowania po prostu.
I to były przedświąteczne, zimne dranie.
A ty w tej swojej agresji nawet nie powiesz wesołych świąt, tak? W tym swoim takim bucie.
Nie no, chciałem się pożegnać i powiedzieć wesołych świąt. Nie przerywaj mi, proszę cię bardzo.
Aha, dobra, przepraszam, dobra.
To był przedświąteczny program Zimne w Dranie, w którym wystąpili Igor, Michał, gościnnie pan z Gilowic spełnił swoje marzenia.
Dziękujemy.
Krzysztofie, dziękujemy, że to mogliśmy dla ciebie zrobić.
Krzysztof już występował w tym programie.
Krzysztof Biegun.
No ale to może niejednokrotnie spełniać te marzenia, nie?
Nie był taki agresywny.
Będziesz w moim wieku, to też możesz mieć sklerozę. Proszę państwa, wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i pewnie w Zakopanem będzie dogrywka Zimnych Drani. Do zobaczenia.
Pewnie tak.